Buongiorno! Dzisiaj dla was specjalnie księżniczka do żartu drogi. W królewskiej rodzinie Corleone. O wielowiekowych mafijnych tradycjach. Oby Corleone żył jak najdłużej. Zdarzył się genetyczny feler. Na świat przyszedł książę. Książę przedstawia się.
Grochu, pomożesz mi znaleźć ukochaną.
Na to gro.
Ale ja jestem w tych sprawach zupełnie zielony.
Książę
To skończysz jak moi przyjaciele z jednego stronka. Grochu,
Na to gro.
Okej, ale co mam zrobić?
Książę
najpierw położysz się pod pościelą każdej z kandydatów, a potem zdasz mi relację z tego, o czym mówiły przedtem.
Oto kandydatki. Pierwsza. Jest wysoka, bardzo wysoka. I śniło jej się, że jeśli ją wybierzesz, będzie ci wymieniała wszystkie żarówki w zamku. A w skwarne dni zapewni ci sporo cienia. I co? Kochasz ją?
Książę ściągając powieki.
Chyba mi tu czołg jedzie.
Gro.
Druga, drugiej jest wprawdzie niewiele. Ale śniło jej się, że jeśli ją wybierzesz, rodzice jej dorzucą jeszcze cały pakiet ubezpieczeniowy, opony na zimę i 90 minut na komórkę gratis. I co? Kochasz ją?
Książę z ironią.
Chyba mi tu tramwaj olsztyński przejechał.
Gro.
Jest jeszcze trzecia. Ale ta ani niska, ani wysoka. Waga też w normie. Dowiedziałem się także, że w ogóle nie była karana. Do tego startuje jeszcze w jakichś wyborach Miss Wenus. I co? Kochasz ją?
Książę
Marny ze mnie poeta, ale wiem, że tak.